W latach 1545-1546 wzniesiono tzw. Wielki Piec w Dworze Artusa. W 1545 roku twórcę Wielkiego Pieca w Dworze Artusa, czyli Georga Stelzenera, włączono 4 grudnia do ławy malborskiej, a 7 grudnia do ławy Bractwa Świętego Reinolda. Uznano tym samym jego zasługi współtworzenia tej przestrzeni. Dlaczego piec nazwano wielkim? To największy renesansowy obiekt tego rodzaju na świecie, aczkolwiek pnie się mocno ku górze i ta strzelistość może kojarzyć się z gotykiem. Piec mierzył 11 metrów wysokości, a u podstawy miał szerokość 2,5 metra. Niemalże niezmieniony przetrwał do 1943 roku, kiedy został zdemontowany ze względu na zbliżający się front, bo demontowano wówczas zabytkowe elementy dworu Artusa. Po odbudowie w 1995 roku mierzy 10,6 metra. Złożony jest z 5 kondygnacji oddzielonych ozdobnymi gzymsami i zbudowano go z ponad pół tysiąca kafli. Kafle ozdobiły podobizny ważnych osobistości ówczesnej Europy, w tym wizerunki władców europejskich reprezentujących przeciwstawne obozy religijno-polityczne, katolicki i protestancki. Na przykład Izabelę Portugalską z mężem, czyli Karolem V Habsburgiem, czy polską Annę Jagiellonkę z mężem Ferdynandem I, również z dynastii Habsburgów. Na cokole, obok męskich głów, będących wskazówką, że Gdańszczan inspiruje antyk i wieczne miasto Rzym, znalazły się mnich, mniszka, błazen i kuglarka, co w dobie reformacji było krytyką wobec Kościoła katolickiego. Kolejne trzy kondygnacje prezentowały właśnie 11 władców europejskich, jak wspomniano wyżej, a zaprezentowano ich w 20 wersjach kolorystycznych. Wyżej robiło się bardziej metaforycznie. Pojawiły się cnoty: roztropność, umiarkowanie, cierpliwość oraz czystość, z czego ostatnią prezentuje rzymska bohaterka Lukrecja, pojawiająca się ponownie wraz z biblijną Jael nad przedstawieniami kobiecymi Wenus i Księżyca. U szczytu pieca umieszczono herby Polski, Gdańska oraz Prus Królewskich, czyli klasyczną triadę herbową. Gdańscy konserwatorzy zdemontowali wiosną 1943 roku dwie górne kondygnacje pieca i wywieziono je do Kartuz, gdzie przechowano je w poklasztornym refektarzu. Podczas ewakuacji wykonano również inwentaryzację fotograficzną i rysunkowo-pomiarową zabytku, co po wojnie ułatwiło rekonstrukcję. Aczkolwiek w 1945 roku niezdemontowane trzy kondygnacje uległy zniszczeniu, gdy na skutek działań wojennych zawaliło się sklepienie dworu Artusa.
Ocalało 235 kafli ze wspomnianego pół tysiąca. Odtworzony zabytek i na współczesnych robi wrażenie.